Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w moim bałaganie. Moi drodzy, od poprzedniego vloga minęło sporo czasu. Ja nagrywałem systematycznie materiały, żeby później Wam to złożyć w jedną całość i no tak wyszło, że nie miałem czasu. Mamy czerwiec. Dzisiaj, kiedy to do Was nagrywam, mam osiemnastego czerwca. Właśnie zabieram się za rysowanie zadania z naszego wyzwania trzydzieści dni, trzydzieści postaci. To jest ten szkicownik, w którym to robimy. Tutaj mam jeszcze rysunki z trzydziestu dni, trzydziestu twarzy stylizowanych. Tu chodzi oczywiście o twarze stylizowane i postaci stylizowane. Kto z Was chciałby porysować takie rzeczy, popróbować własnego charakteru, własnego stylu, poszukać własnego stylu, czyli na podstawie zdjęć tworzyć takie charakterystyczne postaci i portrety, to zapraszamy na te wyzwania. Na rysuj z Krissem kropka p l, oczywiście link macie w opisie. Ja muszę się zabrać za rysowanie dzisiejszego zadania na dzisiaj, więc zostawię Wam tutaj szybciusieńki procesik, zobaczycie, jak to się rysuje. A potem cofniemy się trochę w czasie, bo chciałbym dzisiaj powiedzieć o naklejkach, o które prosiliście, żeby Wam pokazać, jak te naklejki się produkuje w takim domowym, handmade'owym procesie i to Wam pokażę dzisiaj, nagram za chwilkę. Natomiast cofniemy się w czasie, bo mam materiał dla Was z, z maja. Zatem lecimy szybciusieńko z tym rysunkiem. Oczywiście na wyzwaniu nie jest to aż tak szybko. Ja tutaj dużo, dużo bardziej przyspieszam, żeby nie siedzieć z Wami pół godzinki. Natomiast cofniemy się do maja, ponieważ obiecałem Wam we wcześniejszym vlogu, że zabiorę Was w rzepak, tam gdzie uwielbiam chodzić z kawą. Rzepak niesamowicie wygląda, niesamowicie, niesamowite zdjęcia się w nim robi. Fajnie pójść właśnie z filiżaneczką kawy i sobie w rzepaku odpocząć, no ale rzepak jest gdzieś tam na początku maja, e, chyba właśnie z tamtego okresu mam te nagrania. Niestety nie było czasu, żeby to poskładać i stworzyć tego vloga, dlatego to jest teraz, dlatego to jest w czerwcu, miesiąc po tym fakcie. No mam nadzieję, że jakoś uda się z następnymi vlogami jakoś to lepiej, szybciej ogarniać i może będą częściej. Trzymajcie zatem kciuki. No dobra, kochani, tak szybciusieńko, prawie tak szybciusieńko powstał ten rysunek, bo tak naprawdę trwało on chyba tam ze trzydzieści pięć minut. Natomiast, no właśnie, to są nasze zabawy, nasze zadania w wyzwaniu trzydzieści dni, trzydzieści postaci stylizowanych. A teraz lećmy do naklejek. Pokażę Wam szybciutko, jak te naklejki u mnie powstawały. Oczywiście pierwszą rzeczą jest, ja tutaj mam o jakieś wcześniejsze drukowane naklejki, w Canvie to robię, w Canvie sobie układam. Oczywiście pierwszą rzeczą to jest przygotowanie sobie zdjęć z własnych rysunków. One muszą być tak dobrze zrobione, żeby były na białym tle, najlepiej, żeby ten rysunek był na takim właśnie białym tle. Więc tutaj mam przygotowanych kilka swoich zdjęć już obrobionych tak, żeby, żeby one właśnie były wyraźne, ładne, kontrastowe i z białym tłem. To sobie usuńmy, może tych już naklejek tutaj nam nie będzie potrzeba. Dorzucimy te nowe, pokażę Wam szybciutko. To jest Canva, format A cztery, po prostu kartka, na której sobie, do której sobie wrzucam te moje zdjęcia rysunków. Tu można sobie ładniej przykadrować, żeby się lepiej zmieściły. Te, na, te zdjęcia, nie naklejki jeszcze, te zdjęcia prac odpowiednio oczywiście rozkładam na papierze, zmniejszam lub powiększam w zależności od tego, jak duże te naklejki chcemy mieć. Oczywiście ja tutaj, kochani, ja tylko szybciutko Wam pokazuję, w jaki sposób to robię. Nie będę tutaj bardzo się starał, żeby to jakoś ładnie poukładać, bo chcę Wam tylko pokazać szybki proces i zrobimy sobie taką po prostu przykładową kartkę z naklejkami. Ale postaram się jakoś tak w miarę sensownie ułożyć, żeby też nie marnować tego miejsca, więc parę naklejek sobie zrobię, gdzieś tam się przydadzą do szkicownika. Canva w wersji darmowej jak najbardziej można sobie jej używać, można sobie właśnie to robić, ustawiać wasze zdjęcia na karteczce. Za chwilkę to będziemy sobie pobierać i drukować już na drukarce, bo nie wiem, czy wiecie, na zwykłej drukarce atramentowej można naklejki robić, o tym jeszcze za chwilkę dwa słowa wam powiem, tylko to poustawiamy. No mam jeszcze tu trochę miejsca, więc może, wiecie co, wybiorę sobie z tego, co już kiedyś gdzieś tam przesyłałem, jakichś moich prac do Canvy, więc szybciutko powybieram jeszcze kilka, porozkładam i za chwilkę będziemy to ściągać, drukować. Żeby to dobrze było porozkładane, przede wszystkim warto zostawiać pomiędzy tymi rysunkami trochę miejsca. Dlatego za chwilkę zobaczycie, ja spróbuję je z jedną może naklejkę wyciąć później, jak się wydrukuje, ale warto zrobić sobie tak w, trochę w, w takich odstępach, no nie wiem, przynajmniej centymetrowych od siebie te rysunki, żeby one na siebie nie nachodziły, po to, żeby nam się ładnie później wycięły, bo chciałbym je wycinać taką obwódką białą, wtedy te naklejki bardzo fajnie wyglądają, tak typowo stickersowo, nie? Myślę, że wiecie, o co chodzi. No dobra, myślę, że taki układ, tak na szybciutko, tu jeszcze można by było coś wcisnąć, ale, ale niech będzie tak. I załóżmy, że mamy to już porozkładane tak, jak nam się podoba, te naklejki, które wybraliśmy i taką kartkę będziemy sobie drukować, to należy tutaj kliknąć w guzik udostępnij. Ja biorę sobie J P E G, chociaż P N G zawsze będzie lepszą jakością, ale mi tu wystarcza J P E G o dosyć dużym formacie i klikam pobierz. I to się oczywiście pobiera na mój komputer i jak się pobierze, otwiera się okienko, tu już mamy właśnie jako J P E G, jako zdjęcie takich naklejek i z tego już bezpośrednio mogę sobie drukować. Także tak jest przygotowana w Canvie bardzo szybciutko kartka z naklejkami do druku.
Dwa słowa o tym, na czym drukować, bo oczywiście nie na zwykłej kartce ksero, nie na zwykłych jakichś kartkach, tylko na papierach i foliach samoprzylepnych przeznaczonych do druku atramentowego. Nie wiem, czy wie-, wiecie, że coś takiego istnieje. Ja nie wiedziałem, dopóki się nie zainteresowałem się naklejkami, to nie wiedziałem, że istnieje. Oczywiście papier samoprzylepny używałem, bo często się drukowało etykiety do, do wysyłek, więc na papierze samoprzylepnym tak. Natomiast nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak folia samoprzylepna, na której można drukować, jeśli się ma drukarkę atramentową. Nie trzeba mieć drukarki laserowej, bo sam do tej pory myślałem, że takie naklejki można drukować tylko na laserowych drukarkach, bo jeśli wydrukujemy atramentowo na folii, no to pewnie to się rozmarze, rozbabra wszystko i tyle z tego. Okazuje się, że nie. Tutaj mamy takie specjalne folie samoprzylepne przeznaczone do druku atramentowego, do drukarek atramentowych. Tylko muszę tutaj sprawdzić. A, ta jest akurat przezroczysta, jak widzicie, więc możecie drukować przezroczyste naklejki, ale wtedy nie nadrukujemy koloru białego, więc trzeba brać to pod uwagę. Jeżeli chcecie, żeby naklejki posiadały miejsca białe, kolor biały na tym waszym rysunku, no to musimy kupić folię białą, samoprzylepną, bo możecie kupić i bezbarwną, i białą. Jak mi się tutaj uda rozbroić, to wam pokażę, ta chyba powinna być... Tak, to jest biała folia. Jak widzicie, jest błyszcząca folia. Można oczywiście kupować matowe, można kupować błyszczące. Ja uwielbiam te błyszczące. Natomiast tutaj mam, jeszcze wam pokażę, zamówiłem. W Polsce jest to trudne do dostania, a jeśli jest to bardzo drogie, można to zamawiać w Chinach. To są folie również do drukarek atramentowych, samoprzylepne, ale z różnymi takimi efektami holograficznymi, metalizowanymi. Tutaj mam jakieś różne rodzaje. Nie wiem, czy to w kamerze w ogóle będzie widoczne. Postaram się wam to jakoś pokazać, bo mam różne, przeróżne rodzaje w gwiazdki, w kropki, tak jak widzieliście prze-, przed chwilą, takie metalizowane jakby. Te są tęczowe, ale tutaj chyba nie zobaczycie w ogóle tego efektu, bo on dobrze jest widoczny pod lampami ledowymi. Tutaj myślę, myślę będzie trochę widać. <laughs> Niesamowity efekt jakichś takich gwiazd, takich kawałków metalu jakby wtopiony w folię. Tutaj widzicie takie jakby pokruszona szyba. No przeróżne, przeróżne tutaj są rodzaje. Postaram się wam pokazać, jeśli w ogóle kamera mi złapie i zobaczycie. To różne rodzaje są. Jedne są większe, drugie są drobniejsze. Można to kupować również w kompletach, tak jak ja tutaj mam. O, tutaj są takie gwiazdki. Słabo widoczne, a tutaj to popękana szyba jest tutaj ładnie widoczna. Więc na tym też może druk-, można drukować lub można naklejać na naklejki nadrukowane na zwykłej białej folii i również ten efekt będzie fajnie widoczny.
No dobra, wróćmy do naszego okienka z J P G-iem. Ten J P G po prostu drukujemy. Wciskam kontrol P, mam drukarkę włączoną, mam zwykłego bredera atramentowego. I tu, co jest ważne, kochani, trzeba znaleźć sobie opcję nośnik i jakość. Ja tutaj mam pod jednym takim, taką zakładką i wybieram sobie nośnik, nie oczywiście zwykły papier, nie papier do drukarek atramentowych, chociaż też ładny wydruk jest na tym, ale chodzi o papier fotograficzny błyszczący. Tutaj jest najlepsza jakość i oczywiście, no właśnie, tutaj możemy również jakość sobie wybrać najlepszą, klikamy i drukujemy. No i powolutku tutaj drukarka wypluwa, to jest najwyższa możliwa jakość, więc trochę trwa wydrukowanie jednej kartki, ale za chwilkę zobaczycie, naprawdę jakość jest bardzo dobra i co ciekawe, te naklejki się nie rozmazują. No i teraz najfajniejsza robota, już mamy wydrukowane, zobaczcie, świetnie to wygląda, ładny kontrast, ładne nasycenie i mogę tego dotykać, mogę ruszać, szurać i to się nie będzie rozmazywało. Oczywiście nie polecam pod kran czy mokrymi rękami, aczkolwiek próbowałem i sam wydruk mi się nie rozmazuje, aczkolwiek ta folia dziwnych później paluchów dostaje i zostają dziwne ślady na tej folii, jeśli się mokrymi, takimi całkiem mokrymi rękami dotyka, ale nadruk, co ciekawe, się nie rozmywa. Byłem przekonany, że na drukarce atramentowej, kiedy to wydrukuję, to po prostu to, to ścieknie, jeżeli jakakolwiek chociaż odrobinę wilgoci się dostanie, a okazuje się, że nie, że bardziej, szybciej zniszczy się ta folia, nie będzie taka piękna matowa, tylko ona robi się taka jakby, nie będzie piękna błyszcząca, tylko robi się właśnie pod palcami mokrymi taka dziwnie matowa i to źle wygląda. Natomiast sam wydruk no, świetnie się trzyma. Aż byłem zdziwiony, zszokowany, że w ogóle, że w ogóle to zadziałało. Nie wiedziałem, że to zadziała. No i teraz, kochani, nożycami, to o czym mówiłem, taki, takie obrzeże zostawiam sobie, taki margines, staram się po kształtach wycinać, to wtedy fajnie tak stickersowo wygląda. Oczywiście na potrzeby domowe można to robić nożyczkami. Trochę zabawy w tym jest oczywiście, ale to jest darmowa opcja. Jeżeli ktoś się nastawia na większą produkcję naklejek, to warto byłoby się zaopatrzyć w tak zwany ploter tnący, w którym możecie sobie ustawić, narysować taką obwódkę w programie naokoło tej naklejki i ploter, taka maszyna jak drukarka, tylko nie ma tuszy drukujących, tylko ma nożyk i ten nożyk wycina po tym kształcie, który zaznaczycie, więc możecie bardzo szybciutko w mgnieniu oka powycinać sobie naklejki. Ale ręcznie też fajnie wygląda. Tutaj na tym papierze z tym efektem porozbijanego szkła można oczywiście też drukować, tylko wtedy on, ta folia jest przezroczysta, więc nie będzie białego, widoczna będzie przezroczysta ta naklejka, ale można zastosować taki myk, że jak już wydrukujecie na folii białej, samoprzylepnej, to bierzecie taki arkusz folii tej właśnie z takim efektem i naklejacie go, ja tutaj nie będę już naklejał, naklejacie na ten wydruk i wtedy macie efekt naklejki właśnie z takim rozbitym szkłem. Kapitalnie to wygląda. Jeszcze za chwilkę Wam może pokażę przykład, chociaż wcześniej w tamtym vlogu chyba, gdzie pokazywałem te naklejki, Pokazywałem różne te efekty. Tutaj wracam jeszcze do mojego szkicownika wyzwaniowego i od razu sobie tę naklejkę tutaj przykleimy. Zobaczycie, że to wszystko działa, że jest prawdziwe i można sobie w taki domowy sposób te naklejki tworzyć na własne potrzeby, więc nie trzeba kupować. U nas są w ogóle naklejki absurdalnie drogie. Jeśli ktoś lubi mieć szkicownik właśnie uzupełniany naklejkami, nie tylko na okładce, ale również w środku, komponować sobie, łączyć te naklejki z własnymi rysunkami, czy właśnie tworzyć własne rysunki, jakieś napisy dodawać, to w ten sposób jak najbardziej możecie to zrobić na zwykłej drukarce. I jeszcze tutaj Wam pokażę szkicownik z innego mojego wyzwania z treningu trzysta sześćdziesiąt osiem, na, których, na którym jest już naklejonych trochę naklejek moich, wszystkie są właśnie mojej produkcji. No i tutaj moja kolekcja przeróżnych, przeróżnych naklejek, niektórych kupowanych, zamawianych, ale większość tutaj jest moich. A no właśnie, i tutaj są te naklejki również robione na różnych rodzajach folii. Na tej gwiazdkowej, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj jest piesior naklejony na folię tą z efektem, także taką naklejkę po prostu sobie wycinam, naklejam na tą folię z jakimś fajnym efektem takim holograficznym i wycinam jeszcze raz naokoło i taka podwójna naklejka się tworzy też. Super to wygląda. A tutaj już bezpośrednio naklejona ta folia z gwiazdkami na folię z wydrukiem, czyli tą, tak jak dzisiaj robiłem, wydrukowałem tego psa na folii błyszczącej, samoprzylepnej i na to nakleiłem tę folię z gwiazdkami. Także tak to wygląda, można się pobawić. Strasznie wciągająca rzecz. Naprodukowałem tych naklejek, że teraz nie wiem, co z nimi zrobię. Może zacznę sprzedawać. Może w ofercie na, na stronie Rysuj z Krissem będą naklejki wkrótce. Kto wie, bo, bo trochę ich tutaj się uzbierało. Dobra, kochani, ja to sprzątam, a was za chwilkę zabieram. Cofamy się w czasie do maja i lecimy w rzepak.
Tak było w maju, a teraz chcę Was jeszcze na chwilę zabrać z powrotem do czerwca, czyli do dnia dzisiejszego. Trochę tutaj ten ogród się zmienił, trochę tu podrasło, ale to w następnym vlogu Wam pokażę, co tutaj ładnego urosło, jak bardzo pachnie. Natomiast dzisiaj chcę Wam pokazać, jaki to ja mądry jestem. Pamiętacie, że w poprzednich vlogach Wam mówiłem o tym, że pojechaliśmy z żoną do centrum ogrodniczego kupić tę oto śliwkę, piękną śliweczkę, którą tutaj posadziliśmy. I moja żona mnie uświadomiła, powiedziała mi niestety na tym drzewku śliwek nie będzie. Nie miałem pojęcia dlaczego, ale okazało się, że właśnie dlatego. Kochani, bo to nie jest śliwka, tylko wiśnia. Więc na tym drzewku będą piękne, mam nadzieję, pyszne wisienki. Tyle ja się właśnie znam, tyle potrafię, ale uwielbiam jeść i, i to jest najważniejsze, myślę. Więc śliwki nie będzie, ale za to będzie, mam nadzieję, miejmy nadzieję, będzie. Nie w tym roku, w tym roku chyba tylko jedna wisienka jest, ale w przyszłych latach może będą pyszne wisienki.
Tyle, moi drodzy, na dziś z tego przyjemnego dnia i z tej podróży w czasie. Dobranoc i do zobaczenia w kolejnym vlogu.